Mieszkańcy Londynu. Nie, bez sensu. Jak zacząć? A już wiem. Drodzy czytelnicy Gazety Codziennej, nikt z was nie uwierzy w to, co się nam przytrafiło dzisiaj.
Nawet jeżeli pokażemy im zdjęcia?
A, oddaj to, Natka, bo zepsujesz.
Niech dziewczynka nie błyska, zwierzęta się zbiegną. Roxton.
Na pewno ta dziesiąta edycja festiwalu to jest festiwal, który podsumowuje to wszystko, co Państwu pokazywaliśmy, a więc pokazujemy spektakle dla małych dzieci, dla starszych, od trzech lat, od sześciu, siedmiu, dziesięciu, aż po widzów młodzieżowych i dorosłych. Więc serdecznie zapraszamy no w zasadzie na każdy spektakl i na spektakle zagraniczne, które są bez słów dla tych z Państwa, którzy chcieliby więcej wyczytać i poruszyć wyobraźnię obrazami. I zapraszamy na spektakle czołowych, bardzo ważnych teatrów z całej Polski, aby zobaczyć polskie produkcje tych ostatnich sezonów, a więc to, co się w Polskim Teatrze Lalek wydarzyło ostatnio.
Festiwal Maskarada to spektakle dla dzieci, ale także dla dorosłych. Co będą mogli zobaczyć dorośli?
Festiwal Maskarada to spektakle dla dzieci i młodzieży. Oprócz premiery Teatru Maska również kilka spektakli, cztery spektakle konkursowe. Wszystko znajdą Państwo w programie i serdecznie zapraszam na każdy z nich.
To powiedzmy jeszcze o gościach, którzy odwiedzą Rzeszów spoza granic. To są zespoły, z którymi Teatr Maska współpracuje. Też wy wyjeżdżacie do nich, wy pokazujecie swoje spektakle u nich. Kogo będziemy mogli zobaczyć na Maskaradzie?
Często tak się zdarza. W tym roku zespołem, z którym współpracujemy i który znamy nie od dziś, są Japończycy. Bardzo szczęśliwie się składa, że my mogliśmy kilka lat temu zaprosić do współpracy Noriyuki Sawę, reżysera japońskiego, który z kolei zorganizował nasz występ w Sapporo w ubiegłym roku, a w tym roku Yamabiko Theatre przylatuje do Polski, do Europy w ogóle, ale zaprezentuje się również w Rzeszowie i serdecznie zapraszamy.
Profesor Challenger, odkrywca zaginionego świata, zrywa stosunki listowne z lordem Roxtonem do czasu, aż ten przyzna, że się mylił i poprosi o wybaczenie.
Roxton ma rację.
Jest coś takiego magicznego w tym gatunku, który już nie istnieje, który jest tak wielki, tak kolosalny i tak inspirujący, że faktycznie przy okazji pracy nad tym spektaklem też miałem okazję trochę popytać, podejrzeć moje siostrzenice, bo też mam Też mam w rodzinie dzieciaki i faktycznie jest coś takiego, że jeszcze nie potrafią zapisać swojego imienia, ale już znają nazwy, już potrafią każdego dinozaura narysować, rozróżniają gatunki. Cały, wiecie, ekosystem, który, który znamy właściwie tylko ze szczątków kopalnych, którego się domyślamy, który zgadujemy, jak mógł wyglądać, który jest pełen hipotez, w jakiś sposób fascynuje dzieci. No i mnie właściwie też fascynował od dziecka, więc jak się pojawiła sposobność, żeby przyjechać do Teatru Maska, w którym już kiedyś pracowałem jako asystent reżysera przy spektaklu Bieguny i który zawsze bardzo, bardzo ciepło wspominałem, okazało się, że to jest Maskarada, festiwal ożywionej formy, czyli zdecydowanie będziemy parać się lalkarstwem. No to pierwsza moja myśl to była dinozaury. A, no i wtedy wróciłem pamięcią do książki, która tak naprawdę rozpoczęła ten fenomen, bo powieść Zaginiony świat Artura Conan Doyle'a zaczęła boom na dinozaury. To nie jest tylko widowisko z dinozaurami, to jest też opowieść o rodzinie, o poszukiwaniu rodziny, o odnajdywaniu tej rodziny, o nauce komunikacji, stąd postać Natalki, której u Conan Doyle'a nie mieliśmy. Ale no, wydaje mi się, że gdyby mój tato był dziennikarzem i miał okazję wyruszyć do Zaginionego Świata, to też bym mu się wrąbał do walizki.
Jestem za, dziewczynka zostaje. Proszę, przegłosowane.
Ale ja chcę iść na dinozaury, więc jest dwa do dwóch.
Dzieci głosu nie mają, więc jest dwa do jednego i koniec tego dobrego.
Ale tato!
Koniec tatowania i cisza!
My stawiamy jednak na to, żeby te dinozaury ruszały się jak najbardziej naturalnie, żeby miały, miały swój charakter w poruszaniu się, w zachowaniu, w wyglądzie. W filmach natomiast często bywa tak, że dużo rzeczy zastępuje się mechatroniką. No tutaj jednak no, musimy polegać na umiejętnościach aktorów, które są no, niemałe.
Profesorze, czy to jest ludożerne?
Obawiam się, obawiam się, że w istocie.
Profesorze, na trzy. Raz, dwa, trzy!
Szanowni Państwo, dziesiąta Maskarada, Festiwal Teatrów Ożywionej Formy tuż przed nami, więc serdecznie Państwa zapraszam na wszystkie wydarzenia i te konkursowe, i towarzyszące. Czekamy na Państwa.